Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób walczę z największym wrogiem każdego kolekcjonera zabawek. Z kurzem. Tak, kurz jest zdecydowanie bardzo, bardzo irytującym przeciwnikiem. Ten wróg zawsze, zawsze czuwa i zawsze nas atakuje. Z różną prędkością zależy od tego, gdzie trzymamy nasze kolekcje, ale i tak wiecznie próbuje na nich osiąść, by nam obrzydzić widok naszych ulubionych figurek. I myślę, że będzie to dobrze widać na przykładzie mojego modelu do składania Master Grade Rezel z Gundam Unicorna, który, jak mam nadzieję widzicie, jest naprawdę mocno usyfiony, wręcz widać, w których miejscach go dotykam, bo tam, skąd zabiorę swoje palce, pozostają ślady. Tak, to jest po prostu brzydki syf. Niestety trudno jest znaleźć dobrą metodę na walkę z tym przeciwnikiem, bo nasze figurki, nasze zabawki, nasze modele, tak jak ten rezel, często bywają kruche, także musimy do tego podejść w sposób mądry, czyli tak odkurzyć nasze zabawki, aby ich przy okazji nie rozwalić. I mi samemu dojście do odpowiedniego rozwiązania w tej kwestii zajęło trochę czasu. Ale zanim przejdziemy dalej, zapewniam Was, nie, taki poziom kurzu nie panuje w moim pokoju z kolekcją. Można powiedzieć, że poświęciłem Rezela i celowo zostawiłem go bez odkurzania, tak jak to robiłem z resztą mojej kolekcji, aby przeciwnik mógł sobie na nim osiąść w dostatecznej ilości, aby teraz był widoczny i żebym mógł na Rezelu zademonstrować moje metody bezpiecznego odkurzania. Współczesny rynek przemysłowy proponuje nam, zwykłym śmiertelnikom, parę różnych tanich do kupienia rozwiązań, które rzekomo mają zwalczyć kurz, ale metodą prób i błędów można szybko dojść do wniosku, że tylko niektóre z nich są skuteczne. Oczywiście w pierwszej kolejności na myśl przychodzi typowa tak zwana miotełka do kurzu, która ładnie wygląda, ale niestety nie jest przesadnie praktyczna w przypadku zabawek i modeli, bo jasne, te wszystkie włoski są fajne, miękkie w dotyku, ale z kurzem osiadającym na zabawkach to nie zadziała, bo te włoski są wręcz zbyt miękkie i zsuwają się z kurzu, nie zabierają go ze sobą, gdy przejedziemy czymś takim po naszej figurce, także niestety nie. Poza tym, jak widzicie, włosy na tego typu szczotkach lubią sobie łatwo wychodzić, także często oprócz kurzu na zabawkach i figurkach pozostaje nam jeszcze to. Kolejny pomysł to taka oto Rękawiczka z takimi frędzlami, takimi pseudodredami, która dobrze się nadaje do odkurzania mebli, zwłaszcza takich nieco większych powierzchni, ale i to niestety się nie sprawdza w przypadku zabawek, bo niestety to z kolei jest, że tak powiem, za twarde. Te frędzle mogą uszkodzić co delikatniejsze części w naszych zabawkach. Poza tym te frędzle nie wszędzie dochodzą, a i też, nie wiem czy to widzicie, kurz lubi wręcz na nich osiadać i tam się przeprowadzać na stałe. Także istnieje ryzyko, że jeśli mamy takie coś, to niestety, gdy próbujemy wytrzeć figurkę, faktycznie nanosimy na nią nowe pokłady kurzu. Ale jest też trzecie rozwiązanie, które jest pośrodku i które moim zdaniem sprawdza się najlepiej. Moja preferowana i odkryta niedawno metoda na odkurzanie zabawek i figurek to używanie pędzla do farb. Najlepiej takiego do farb ciekłych. Można to kupić za mniej więcej 8 zł w typowym sklepie budowlanym, tak jak mi się udało. I włosie używane w tym pędzlu jest dla mnie optymalne. Nie jest zbyt twarde, ale też nie jest zbyt miękkie. Można powiedzieć takie pół na pół, złoty środek i włosków jest na tyle dużo, że można tym zaglądać nawet w małe szczeliny. Żadne miejsca nie staną się azylem dla kurzu i kurz owszem zostaje na tym później po takim przejechaniu, ale łatwo to strzepnąć. Także w ten sposób i pozbędziemy się kurzu i nie zniszczymy naszych zabawek. Mogę to zagwarantować, bo w pierwszej kolejności przetestowałem to na maciupeńkich antenkach mojego Robot Spirits Strike Freedom, którego zazwyczaj boję się dotykać, żeby czegoś nie rozwalić. Także tak, jest to zdecydowanie bezpieczne i zaraz Wam pokażę, jak za pomocą takiego pędzla, miejmy nadzieję, rezel stanie się czystszy. Oczywiście z im większej ilości części nasza zabawka się składa, tym więcej miejsc, w które kurz może wejść. Także w miarę możliwości postarajmy się rozłożyć nasz obiekt do jak największej ilości komponentów, tak abyśmy mogli wszystkie z osobna jak najdokładniej wyczyścić. Oczywiście nie ma też co popadać w skrajność, zwłaszcza w przypadku modeli. Nie rozkładajmy ich na części pierwsze, raczej stwórzmy sobie grupy części, które łatwiej wspólnie ogarnąć. W moim przypadku zdemontowałem z Rezela jego silniki rakietowe, odczepiłem jego broń i właśnie od broni zaczniemy. Tutaj zewnętrzna obudowa jego działa naramiennego jest w miarę w porządku, bo od tego całego dotykania już sam starłem swoją ręką kurz, natomiast pod spodem, gdzie moje ręce zwykle nie sięgają, dalej makro, tak, widzicie te wszystkie drobinki? Wkurzające. Trzeba się ich pozbyć. Także zróbmy to. Dalej daję pędzlu i do dzieła. Właśnie tak, delikatnie, ale też nie traktujmy tego jak lalek z porcelany.
Od razu lepiej widać różnicę. Po pędzlu, przed pędzlem. Także jeszcze raz. Właśnie tak. Nie ma znaczenia, czy robimy to w jednym kierunku, czy w paru. Grunt, żeby pozbyć się kurzu. I jak widzicie, kurzu już nie ma na dziale naramiennym. Także jeszcze, żeby Wam pokazać, co można z tym zrobić, jeszcze zajmę się częścią głównego ciała Rezela. No, Rezel, pokaż nam, gdzie Cię boli. Jak to często bywa z modelami, najtrudniejszym krokiem jest samo go złapanie. O, widzę, że tu na naramienniku jest trochę syfu, także dalej, dalej. Właśnie tak. Początkowo bałem się, że pędzlem da się zarysować przezroczyste części, takie, na których jest połysk, także wszystkie zarysowania widać, ale szczęśliwie nie. To jest na tyle miękkie, że żadne rysy nie zostają. Jeszcze tutaj w środku. Właśnie tak. Żadnych zarysowań. To wygląda w miarę dobrze, ale tutaj obok głowy widzę trochę kurzu, także pozbądźmy się i tego. I przy okazji trochę dostanie głowa. Szczęśliwie głowa Rezela nie ma żadnych anten ani wystających części, także mogę to robić bez obawy, że coś zniszczę. No, od razu lepiej. Gdzie ja tu jeszcze widziałem? Aha. Tylne silniki. Właśnie tak. Nie, nie będę wam pokazywał, jak odkurzam całego Rezela, bo jednak jest tu tyle przestrzeni, że nie ma co. Natomiast chcę wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Jest to materiał poglądowy, ale skoro już to robię, to przynajmniej niech to zrobię po części. I tak pewnie... Dużo kurzu. I tak pewnie pełen efekt osiągnę poza kamerą, bo jednak wyczyszczenie dokładnie całego robota trochę zajmie, ale tak. Na dobry początek będzie w sam raz. No, pędzel sprawdza się doskonale. Tu w sumie nic nie powinno być, ale na wszelki wypadek. I na drugą nóżkę. A, widać, za którą nogę go łapałem, tu nie jest tak źle. Coś jest, ale mimo wszystko nie tak źle. O, na stopie mamy trochę. Żaden robot z serii Gundam nie może mieć brudnych nóg. No, idzie bardzo dobrze, bez żadnych problemów. Tak długo jak pamiętamy, żeby łapać nasze figurki w miejscach, które nie są specjalnie łamliwe, wszystko powinno być ok. I przy okazji sobie wyczyszczę Rezela do potencjalnej recenzji w niedalekiej przyszłości. A tu już byłem, ale za to tu nie.
Tak. Różnica jest widoczna gołym okiem. Być może na kamerze nie tak dobrze, jakbym chciał, ale sam widzę, że pędzel sprawdza się doskonale i rezultaty są niemal natychmiastowe. Także tak, ta metoda sprawdza się doskonale, jest dla mnie optymalna i jeśli mieliście kiedyś problemy z tym, jak odkurzyć wasze eksponaty bez ich uszkadzania, myślę, że pędzel do ciekłych farb jest do tego celu w sam raz. Myślę, że teraz już mogę zakończyć ten materiał i nie pozostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć, że w następnym zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.